Zdrada, część pierwsza. Oto nowoczesny dom spokojnej rodzinki Smithów. To jest szalony facet. Na imię ma Jolo. To właśnie on posiada tą całą cudowną rodzinę. To jest jego żona. Ma na imię Kura, ponieważ jest kurą domową. To jest Grubcia, dzień, dziecko państwa Smithów. Za wszelką cenę stara się być wysportowana i szczupła, chociaż nie zupełnie jej to wychodzi. To jest jej brat, który ma na imię Grubcio. Jest on y, maniakiem szachów, jak również dziwacznym chłopcem. To jest dziadek Jola, czyli pradziadek dzieci. A to jest ich szalona współlokatorka. Ma na imię Lusia. Bardzo lubi imprezować. Cześć, Jolo! Witaj, Lusia! Jak mogłeś mnie zdradzić? Jesteś okropny! Słuchaj, co do ciebie mówię. Nienawidzę cię i zaraz z tobą zerwę. To będzie koniec, mam ciebie dosyć. Przestań! Nie przestanę! No, odczep się od nas. Ech, sama się odczep! Idę sobie. Może wypadniemy dzisiaj do baru, co? Świetny pomysł!